Cześć!
Cześć!
Witamy Was z kolejnego spaceru po lesie.
Tak, jak sobie obiecaliśmy tydzień temu, dokładnie tydzień minął. Jesteśmy na innej miejscówce. Dużo większy las niż ten, na którym byliśmy poprzednio. No i sprawdzimy, co tutaj słychać.
Na pewno w Szkocji są już gdzieś grzyby, bo ludzie na grupach wstawiają zdjęcia i się chwalą.
Dokładnie.
Więc zobaczymy, czy i w naszych lasach tutaj w okolicy są.
Tak, jest tu stanowisko też z ceglakami. Zobaczymy, czy, potem się, czy się już pokazały. A może i jakieś inne borowiczki znajdziemy. Czas pokaże.
Lecimy. Wszystko już pięknie pozarastało. Trzeba się przedzierać przez te wszystkie rośliny, ale jest cudownie zielono. Zajrzymy, jak tam wyglądają jagody, na jakim etapie są. O, jeszcze takie zieloniutkie. Jak to w lesie, towarzyszy nam cały czas śpiew ptaków. O ja, Wojtek coś znalazł.
Czyli słuchajcie, oficjalnie drugiego czerwca mamy pierwszy grzyb znaleziony w tym sezonie.
Tak. Trochę brzydki, ale
Trochę podjedzony, zaraz zobaczymy, co to jest, bo nie za bardzo widzę z góry. Łudzę się, że to jednak jest jakiś borowiczek, więc dajcie mi sekundkę i go podejmę.
ja już wam pokazuję też. O ja. Wygląda on tak. Nie wiem, czy taki przy ścieżce będziemy zabierać, czy po prostu zostawiamy.
Zajrzę mu tylko delikatnie pod kapelusz i zobaczę, jak on wygląda. Pójdziemy dalej, ewentualnie na powrocie, jak coś znajdziemy więcej, to na powrocie go zgarniemy. A jak nie, no to zostanie tutaj, niech się plęgnie dalej, rozmnaża.
Dobra. <laughs> To się nazywa poświęcenie.
No wygląda, wygląda na ceglaka, słuchajcie, więc tak. Trochę ma podżarte tutaj, ale tak jak mówię, jak znajdziemy coś więcej dalej, no to wtedy zadecydujemy, jak będziemy wracać, co z tym zrobić. Tak się cieszę. Czyli Te wasze podpowiedzi niektóre, że faktycznie tam mogło być trochę za ciemno, to ja o tym tak nie pomyślałem w pierwszym momencie. Poszedłem bardziej w to, żeby sprawdzić, gdzie te stanowisko jest takie bardziej pewne. Ale faktycznie jest potrzebne te słoneczko i ta temperatura, która z tego słońca daje pierwsze takie, wiecie, ciepło na tą nagrzaną ściółkę, robi robotę. No i tutaj jesteśmy w dużo większym, starszym lesie.
Bardziej nasłonecznionym.
Oczywiście bardziej nasłonecznionym. No i jak widać, od razu to przynosi efekty. Więc no wchodzimy teraz troszeczkę głębiej. No i pomalutku, po kroczku. Super, cieszę się. Pierwszy zaliczony. I proszę, jak ja się stęskniłem za tym widokiem mojej sarenki tutaj, przeskakującej przez te krzaki. Super.
Wojtek poszedł głębiej w las. Ja się tu bardziej z brzegu kręcę, ale póki co nie ma nic. Ani takich grzybów, jakie zbieramy, ani tych, których my nie zbieramy. Jest po prostu zero. Czyżby na tamtym jednym się skończyło? Trochę się jeszcze tutaj pokręcimy i zobaczymy. Normalnie w sezonie grzybowym, jakby to było, byśmy się wybrali w niedzielę po południu, to bym powiedziała, że po prostu byli inni grzybiarze i grzyby wyzbierali. Ale tutaj to ja nawet jeszcze nie zobaczyłam, no oprócz tego pierwszego oczywiście, to żadnego grzyba trującego lub nie jadalnego, nie wiem jak to woli nazywać, ani takiego, którego my nie zbieramy. Nic, pustka na razie. Kompletnie nie wiem, gdzie podział się Wojtek, ale nie woła mnie, więc też na pewno nic nie znalazł. Pokażę Wam, jak wygląda ten las. Na razie jesteśmy po jednej stronie, później przejdziemy na drugą stronę. Może w tym roku tamta bardziej obrodzi. Pewnie zauważyliście, my nawet jeszcze ze sobą koszyka na grzyby nie zabieramy. A to dlatego, że po prostu nie spodziewamy się jakiegoś wysypu. W zeszłym roku pamiętam, że pierwszy filmik z grzybobrania wkleiliśmy siedemnastego lipca, więc i w tym roku spodziewaliśmy się grzybów w lipcu, a tu niespodzianka. Grzybiarze się chwalą już w czerwcu.
I my też bardzo lubimy zbierać grzyby, więc mamy nadzieję, że wkrótce naprawdę się i u nas pojawią. I w tym lesie mało się zmieniło. Jednak zawsze to jakieś nowe powalone drzewa się znajdą. I w tym roku widzę, że doszły kolejne. Ale ogólnie las nadal jest piękny, przepiękny, nawet bym powiedziała. I co bardzo mnie cieszy, to jest to, że jest tutaj mega czysto. Dzisiaj jeszcze nie zobaczyłam ani jednego śmiecia, nie Wojtek? Bardzo czysto jest. Tak jakby normalnie przez zimę był wysprzątany. I oby tak zostało. I człowiek tak może chodzić i chodzić i wsłuchiwać się w te wszystkie dźwięki lasu. Zatracić się wręcz w tym. Aż nie chce się do domu wracać. Ale nam nie śpieszno. Jeszcze tutaj trochę czasu spędzimy. I trochę poszukamy. Może w końcu coś znajdziemy. Słuchajcie, mam coś, ale wygląda na bardzo starego grzyba. Wojtek zaraz przyjdzie, to może coś więcej o nim powie. Wołam go. Dobra, idzie Wojtek, więc wezmę go z zaskoczenia. Ciekawe, co o tym powie. Pewnie to samo, co ja.
O!
Że jakiś staruszek. Ale co, przezimowałby, tak?
Ojej. No nie, no niemożliwe.
Niemożliwe, nie? Nie, nie zrywaj go, tylko tak.
Słuchajcie. Huba.
A huba.
Odpadła z gałęzi, która spadła. Ale słuchajcie, no wyglądała, wyglądała, zobaczcie.
A.
No.
No jak grzyb, no pokazywałam z bliska.
Jeszcze tak na gałęziach, jeszcze tak była na gałęziach. Ale Monia, no, no dobrze, no dobrze, no dobrze ci idzie. Ale pamiętaj, kto znalazł pierwszego w tym sezonie.
<laughs> No ty. Mała zmyłka. <laughs> Trochę się pomyliłam. Ale tak to jest, jak się nie chce dotknąć grzyba, bo się boi, że go się uszkodzi, a się nie chce go zebrać na razie. Ale to nic. Dzisiaj to jest, człowiek to jest taki śmieszny, bo dzisiaj to nawet bym się z trójaków ucieszyła, jakbym jakieś <laughs> znalazła. Chociażbym sobie popatrzyła. I niestety przechwaliłam ten las, dlatego że jednak czym bliżej głównej ścieżki, to niestety śmieci się pojawiają. My po prostu głębiej od razu weszliśmy, tam gdzie było czysto.
Nic więcej nie znaleźliśmy, ale wróciliśmy do tego grzyba nacieszyć oczy.
Żeby... Słuchajcie, żeby mu zrobić zdjęcie, wiadomo, pierwszy trzeba ładnie uwiecznić. No i słuchajcie, zaglądam od drugiej strony od tych jagodzin, a tam co? No stoi piękny drugi, no sami zobaczcie. I teraz już na pewno mogę potwierdzić, że to ceglaki, bo korzeń u tego był tak podjedzony, że tak troszeczkę tylko widać. No ale u tego sami zobaczcie.
Ale fajnie tak popatrzeć sobie na grzyby.
No jest niesamowite.
<laughs>
Trzeba mu zrobić jakieś piękne zdjęcie, odgarnąć to troszeczkę.
Jeszcze chwilka, tutaj się przejdziemy, kilka metrów, może kilkanaście i będziemy wracać.
Jeżeli chodzi o te grzyby tutaj, słuchajcie, przy tej ścieżce i natężeniu ruchu pieszych z psami, Monia stwierdziła, że ta częstotliwość podlewania sokami naturalnymi em, może być za duża i po prostu one zostają. Nie zabieramy tych grzybów. No i w sumie, jak sobie uświadomiłem, no to faktycznie może lepiej niech zostaną.
Kolejny tydzień za nami, kolejne rozpoznanie za nami.
Postępy zrobione, uczynione.
Tak.
Mamy wykręcone właśnie trzy dwieście po lesie. Zaczynamy się kierować z powrotem do auta. Dziękujemy, że byliście z nami.
I do następnego.
Cześć!
Cześć.